Przez lata byłem fanboyem Sony. Koniec, kropka. Aż w zasadzie do teraz, bo wziąłem do rąk S1R Mark II i powiem wam jedno. Moja przygoda z Sony może się właśnie w tym momencie kończyć, a zaczynać zupełnie nowa. Hej, tu Rafał Sztygowski, miło, że wpadliście. Na tym kanale znajdziecie treści głównie technologiczne, recenzje, testy, newsy, a dziś, jak już pewnie czujecie, będzie, powiedziałbym, gorąco. Jeśli taki content Was w zasadzie interesuje, wiecie co robić. Zostawcie subskrypcję. A przy okazji żelazna zasada transparentności. Aparat Lumix S1R Mark II, który zobaczycie w tym materiale, został mi wypożyczony na potrzeby właśnie tych testów przez sklep Fotoforma, a w zasadzie przez wypożyczalnię, i nikt ze strony Fotoformy ani ze strony producenta nie miał żadnego wpływu na treść tego materiału przed jego publikacją. A sprzęt po zakończonych 10-dniowych testach oczywiście wrócił do sklepu. Zacznę od, powiedziałbym, osobistej historii. Jakiś czas temu porównałem Lumixa S5 Mark II w wersji X, który kolorystycznie no mega mi siadł, właśnie z Sony A7 IV, i muszę się Wam do czegoś przyznać. No, tamten materiał nie był do końca moim zdaniem udany. Patrząc w zasadzie z perspektywy czasu, widzę, że byłem wtedy mocno stronniczy. Mimo że Lumix był w niektórych aspektach obiektywnie, no powiedziałbym lepszy, ale ja jako fanboy Sony nie potrafiłem tego wystarczająco mocno podkreślić. Morał tej historii myślę, że jest dość prosty. Wyciągnąłem wnioski z tamtej, powiedzmy, wpadki i mogę Wam obiecać, że postaram się już tego nie powtórzyć, ponieważ podchodzę do tego tematu z kompletnie nową i w zasadzie otwartą głową. A że obiecałem Wam, powiedzmy, no szczerość w 100%, więc zacznijmy dość nietypowo od tego, co w tym aparacie może denerwować i co ja zauważyłem, czyli minusy. Po pierwsze, joystick, który jest znacznie odczuwalny i miałem czasem wrażenie, że w zasadzie ma własne zdanie i potrafi przeskoczyć o dwa pola, może czasem o więcej, czasem szybciej, zamiast o jedno, tak jak chciałem. Czyli precyzja w niektórych momentach, no myślę, że możecie zapomnieć. No chyba że da się to gdzieś skustomizować w aparacie. Tu przyznam, że w ciągu 10 dni nie szukałem takiej opcji. Po drugie, sam materiał na gripie. Serio, w aparacie, no powiedzmy za tyle pieniędzy spodziewałem się czegoś, co powiedziałbym klei się do dłoni, czyli trzyma się wyśmienicie, a nie swojego rodzaju czegoś śliskiego, który sprawia właśnie takie wrażenie, że przez tą śliskość czuję się mniej pewnie, jeśli chodzi o chwyt aparatu jedną ręką. Po trzecie, no bateria. Można od razu powiedzieć, że nie jest to najmocniejsza strona właśnie tego sprzętu. Aparat jest dosłownie głodny prądu i w trybie nagrywania ciągłego, no nie spodziewajcie się pracy na jednej baterii dłużej niż godzinę.
Po czwarte, przegrzewanie. To również potencjalnie może być problem. Mi osobiście w kontrolowanych warunkach ikonka przegrzania wyskoczyła tylko i wyłącznie w 4K 60 i to dopiero po około 40 minutach, a kontrolowane warunki dla mnie no to jest pomieszczenie zamknięte, studio dość chłodne, bo w okolicach 21 stopni. I po piąte, bufor. Mimo świetnej szybkostrzelności, bufor po zapełnieniu, około 70 zdjęć w takim trybie seryjnym, opróżnia się na karty SD dosłownie w żółwim tempie. Naprawdę to trwa długo. Aby to działało jak należy, czyli szybciej, konieczne będzie zastosowanie tutaj kart właśnie CF Express typ B, które mogą być droższe i na początku nie każdy chciałby w nie zainwestować. Ale mimo tych kilku wad, o których właśnie powiedziałem, ten aparat zaskoczył mnie w wielu innych aspektach, kluczowych w zasadzie bym powiedział, i to bardzo pozytywnie. A zacznijmy tym razem od... Tu spotkało mnie bardzo miłe zaskoczenie. Korpus tego Lumixa, mimo że jest duży, jest dla mnie znacznie lepiej wyprofilowany niż w poprzednich modelach. Ergonomicznie w dłoni leży naprawdę świetnie, mimo tego nieznacznego minusu, czyli śliskości samego gripa. Mamy tu dwa duże, rewelacyjne pokrętła z podwójnymi funkcjami i możliwością ich blokady. Korzysta się z tego bardzo przyjemnie, do tego dochodzi w pełni przegubowy ekran, że tak powiem, odchylany w każdą stronę, który jest moim absolutnym faworytem na ten moment na rynku oczywiście. Sam grip, mimo uwag co do materiału, tak jak już wspomniałem, również przeszedł w zasadzie lifting i aparat dzięki temu trzyma się naprawdę wygodnie. Dobra, to teraz temat, w którym Lumix po prostu pozamiatał. Stabilizacja. Powiem wam szczerze, teraz już rozumiem w 100%, dlaczego mówi się, że to jest najlepszy IBIS w branży. Różnica w porównaniu do tego, do czego byłem przyzwyczajony, jest gigantyczna. Wiecie co, jak mnie znacie, do tej pory mówiłem, że odpowiedni Ninja Whack i stabilna ręka może zastąpić w Sony gimbala. No, jak dodamy do tego odpowiedni szeroki kąt.
To teraz możecie zapomnieć o tym, co mówiłem. Totalnie zmieniłem zdanie. Stabilizacja w tym Lumixie to nie jest tylko i wyłącznie dodatek. W wielu sytuacjach to jest po prostu gimbal wbudowany w korpus i mówię to z pełną odpowiedzialnością. Po prostu wow. Open Gate to prawdopodobnie jeden z głównych powodów, dla których warto właśnie rozważyć m.in. Lumixa. Ja absolutnie nie zgadzam się z stwierdzeniem, że Open Gate aktualnie jest przehypowany i jest to taki gimmick. To w zasadzie potężne narzędzie kreatywne. Dodatkowa przestrzeń w obrazku, rozdzielczość, którą zyskujemy, daje nam ogromną swobodę w postprodukcji przy na przykład kadrowaniu czy przy pracy z obiektywami anamorficznymi. A jako ciekawostka z materiału w Open Gate nagranego w krótkim czasie naświetlania, czyli podbijamy shutter speed, możecie bez problemu wyciągnąć pojedynczą klatkę, która będzie wyglądać jak pełnoprawne zdjęcie na social media, czyli ten format ma w sobie to coś. Przejdźmy do sedna. Ta 44-megapikselowa matryca w S1R Mark II ma w sobie jakąś magię. W sieci mówi się, że dodaje ona obrazkowi ekstra sosu. No i bez problemu ja się pod tym podpisuję obiema rękami. Obrazek, czy to ze zdjęcia, czy z filmu, jest po prostu niezwykle przyjemny dla oka. Fotografowanie tym sprzętem to czysta przyjemność, taka w 100%. Autofokus nawet z nienatywną Sigmą 24-70 drugiej generacji trafiał w cel w 95% przypadków, co jest dla mnie takim ogromnym pozytywnym zaskoczeniem, patrząc na przeszłość oczywiście, a praca z plikami RAW mimo wielkości jest bezproblemowa, chociaż tu mogę być mniej obiektywny, bo mam do dyspozycji M4 Max, które pod tym kątem no nie sprawia żadnego problemu. A co z szumami, zapytacie? No to powiem Wam, że zaskakująco dobrze. Do ISO 6400 obrazek jest absolutnie moim zdaniem czysty i bez problemu jestem w stanie używać takiej wartości. Powyżej tej wartości szum staje się widoczny, a przy ISO 12800 widać już delikatny spadek nasycenia kolorów. Mimo to w porównaniu do A7C Mark II obrazek z Lumixa wydaje się być nawet odrobinę bardziej szczegółowy. I tu byłem przygotowany na znacznie gorszy wynik, a dostałem kolejne pozytywne zaskoczenie. Internet, można powiedzieć, że zalała fala krytyki za rolling shutter w tym sprzęcie. I ja wam powiem, że moim zdaniem to jest trochę nieporozumienie. Dlaczego?
Bo ten aparat to w mojej opinii właśnie genialny aparat, przede wszystkim fotograficzny, któremu ktoś dał filmowanie na tak zwanych sterydach, czyli wypasione. Jasne, wydajność tego rolling shutter nie jest najlepsza, szczególnie w 24 klatkach. No, rolling shutter waha się od 23 do 37 milisekund, w zależności jaką wybierzemy rozdzielczość, czy włączymy na przykład Dynamic Range Boost On. Ale ta sytuacja drastycznie się poprawia w trybach slow motion, czyli powyżej 60 klatek. I jeśli korzystamy właśnie z 60 fps-ów, to schodzimy do 15 milisekund, co już jest uznawane za dobry wynik, a w 120 klatkach schodzimy w zasadzie do imponujących 7 milisekund. To już jest naprawdę bardzo dobry wynik. Jasne, wiąże się to z delikatnym minusem. W slow motion nie możemy używać Dynamic Range Boost, trybu, który podnosi nam rozpiętość tonalną. Aczkolwiek mój wniosek jest prosty. Trzeba wiedzieć, kiedy ten parametr będzie problemem, a kiedy nie. Czyli w zasadzie taka klasyczna sytuacja, dobór sprzętu do odpowiedniej sytuacji. Czy to właśnie początek mojej przygody i zmiany systemu z Sony na Lumixa? Odpowiedź brzmi tak. Zaskoczeni? No ja przyznaję, że też. Chcę przejść w zasadzie po tym teście na Lumixa, ale z małym wyjątkiem, w zasadzie z haczykiem, nie do końca na ten model. Mimo że S1R Mark II jest absolutnie fantastycznym aparatem, to ja osobiście nie potrzebuję aż tak wysokiej rozdzielczości, ponieważ jestem przede wszystkim filmowcem, twórcą, a fotografem jako dodatek, więc w to, co ja bym celował, to model, który ma szybszą matrycę, czyli S1 Mark II. Jednak dla tych z Was, którzy szukają właśnie większej rozdzielczości i topowej jakości zdjęć, myślę, że Lumix S1R Mark II to absolutny tak zwany no-brainer, szczególnie w tej cenie, z tymi możliwościami i zestawiając go z konkurencją, która po prostu nie istnieje w tym budżecie. I to jest naprawdę mega konkret. A jakie wasze są przemyślenia na temat tego sprzętu? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli materiał był na przykład pomocny, łapka w górę, no nie zaszkodzi. A na ten moment w tym materiale to wszystko. Cześć i do następnego.